Cześć, tutaj Leszek. Witam Was serdecznie w rowery Jednoslad.pl. Często kobiety mówią, również na naszym forum, do którego odsyłam, że nie będą jeździć na rowerze, ponieważ pogrubia on nogi.
Rowery Jednoślad.pl.
Otóż nie do końca jest to prawdą, że rower pogrubia nogi, bo jeżeli by tak było, to przecież wszyscy zawodowi kolarze posiadaliby uda wielkości wspornika mostu Siekierkowskiego. Chyba tak. A mimo to zauważcie, że kolarze szosowi, profesjonalni albo nawet ci górscy są zazwyczaj niezwykle wychudzeni, jak to się ładnie mówi, wycieniowani. No i tutaj właśnie najlepiej sobie udowodnić to, że tak zwane mityczne pogrubianie nóg nie jest po prostu prawdą. Może tak się stać, owszem, ale w dosyć specyficznych warunkach uprawiania waszego treningu. Po pierwsze, w sytuacji, kiedy jeździcie ze zbyt dużym obciążeniem, czyli zbyt mała kadencja, zbyt mała prędkość obrotowa pedałów połączona ze zbyt dużym wysiłkiem. I wtedy wasz wysiłek na rowerze faktycznie staje się oporowy, siłowy, a nie aerobowy. I tak właśnie ma miejsce między innymi wtedy, kiedy ludzie naprawdę jeżdżą ze złą prędkością obrotową pedałów. Druga kwestia to oczywiście też błędy dietetyczne, bo jeżeli ktoś będzie jeździć na rowerze i przyjmować bardzo dużą ilość kalorii, zwłaszcza protein, wówczas też istnieje spore ryzyko, że zostaną nieproporcjonalnie uwydatnione pewne mięśnie waszych ud, zwłaszcza czworogłowy. Jednakże w przypadku kobiety, która jeździ, nie wiem, rekreacyjnie albo właśnie podróżuje w sposób taki aerobowy, nawet bym powiedział kataboliczny, nie ma takiego ryzyka, że uda urosną w sposób nieproporcjonalny i będą wyglądać niezgrabnie. Powiedziałbym, że będzie odwrotnie. Nogi nieco wyszczupleją, nieco bardziej zostaną podkreślone mięśnie, ale bez zmiany obwodu waszej nogi. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Mam nadzieję, że tym sposobem rozwiałem pewne wątpliwości. Do zobaczenia, cześć.
Rowery Jednoślad.pl.